SK Info.
Gotowy jest już skatepark w Parku Hallera w Dąbrowie Górniczej. Nowa atrakcja ma ponad 550 metrów kwadratowych.
Niedługo dzieci, młodzież i oczywiście dorośli mieszkańcy będą mogli korzystać z obiektów skateparku. Inwestycja została zakończona 31 maja. W tej chwili trwają prace odbiorowe i czekamy także na pozwolenie na użytkowanie tego obiektu, które wyda Powiatowy Inspektor Nadzoru Budowlanego. Znajduje się tam 6 takich zestawów jakby skateparkowych. Są to różnego rodzaju rampy, wyskoki, schody, poręcze. Wszystko bezpieczne, z certyfikatami wykonane, żeby młodzież, dzieci, wszyscy, którzy będą z niego korzystać, mogli czuć się tam bezpiecznie. Pierwotnie ten skatepark miał znajdować się w części parku znajdującej się za Aleją Róż, czyli bliżej osiedla Adamieckiego. Mieszkańcy uznali, że będzie po prostu głośno, jeżeli młodzież będzie tam jeździć na rowerach i skakać, i uznali, że woleliby jednak, żeby ta część parku była bardziej wyciszona, stąd prośba o zmianę lokalizacji.
Budowa skateparku jest ostatnim elementem wartej ponad 15 milionów złotych rewitalizacji Parku Hallera, która rozpoczęła się na przełomie maja i czerwca ubiegłego roku.
SK Info.